Prezes z lasu, zanim wam powiem opinię o nim, pozwólcie, że poprawię troszeczkę jego fanów tutaj. Prezes z lasu to nie jest Sigma, to nie jest Giga Sigma, to nie jest Giga Chat Sigma. Prezes z lasu, czy też osoba, którą kreuje tutaj w internecie, to jest typowy przedstawiciel samca alfa. W dodatku bardzo charakterystyczny jego przedstawiciel. Każdy, kto uważnie obserwuje ludzi, szybko to wyłapie. Jakby nie patrzeć. Samiec alfa to osoba, która stale ubiega się o tą wysoką pozycję, tą najwyższą pozycję w hierarchii i non-stop próbuje o sobie przypominać, że jest właśnie na tej pozycji, że jest lepszy od pozostałych. Oczywiście tutaj, a przynajmniej chcę wierzyć, że tak jest, tutaj mamy do czynienia z humorem i ironią. Prezes lasu w sposób iście satyryczny przedstawia nam to, w jaki sposób widzi nas te dwadzieścia procent społeczeństwa, które zarabia lepiej niż my, powodzi im się lepiej niż my. Zawsze jak myślę o tym, jak tacy ludzie często patrzą na pozostałych, przypomina mi się przypowieść, opowiadanie o tym, jak serce, mózg i dupa kłócili się, kto ma zostać szefem. Ale to nie o tym będzie ten filmik. Prezes z lasu, wracajmy więc do tego tematu. To jest jednak osoba, tak jak mówiłem, satyryczna, która wykorzystuje humor i satyrę w swoich filmikach, przedstawiając nam fikcyjne firmy i zdarzenia. Takie wręcz wyolbrzymione, groteskowe zachowania wobec pracowników. Szczerze powiedziawszy, jest to humor, który osobiście bardzo lubię, ponieważ nie jest to płytki humor, tylko taki, który jednak wymaga troszkę głębszego zrozumienia tematu. Niewątpliwie prezes lasu ma głowę na karku. Miejmy tylko nadzieję, że zbyt szybko nie spotka się on z katem. Tak, osoba, która potrafi jednak wykorzystać wszystkie swoje zasoby, jak również całą swoją wiedzę i obecną modę, aby jednak zarobić w tym internecie i jednocześnie się nie sprzedać i nie zbłaźnić. Jest to bardzo rzadka umiejętność w dzisiejszych czasach. Podsumowując, ja, Rafał Zalewski, herbu hrabiego Zaleskiego, niniejszym ogłaszam, że w żaden sposób prezes lasu nie jest królem tutaj internetu. Niemniej niewątpliwie jest to bardzo wysoko urodzona, szlachetnie osoba, która wykorzystuje swój humor, satyrę i naprawdę interesujące treści, jak również sposób ich przedstawienia, by pokazać nam różnego rodzaju wady w obecnym systemie społecznej gospodarki. Można oczywiście podejść do całej sprawy po prostu z punktu widzenia czystego humoru, ale osobiście polecam troszkę porozważać, co tak naprawdę prezes lasu nam przekazuje.